Siemano widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Minecraft. I dzisiaj będzie odcinek następny i w tym odcinku y, sobie właśnie tutaj, y, y, tutaj wam pokażę taki mój hotel i taki mój tutaj y, będzie taki rynek i parking, żeby jakoś wejść do hotelu i w ogóle no takie rzeczy. I to będzie odcinek piętnasty. O, i właśnie w tym odcinku y, y, no y, już widz- widzicie, że mam shadery. Widzicie? I to wygląda już serio kozacko. Shadery są bardzo fajne. No, te, te szyby się tak łączą. Tro, tro, trochę mi bardziej laguje z shaderami, ale to nic. Oj, te, te szyby się tak fajnie łączą. Yy, na razie nie pokazuję. No i pokażę wam te rzeczy. No, jakby wam trochę tutaj lagowało, no to, yy, no to, no przez shadery. No ale okej, dobra. Y, Tutaj będą miejsca na domki, które zbuduję. I okej, dobra, tu y, zacznę od mojego y, targu, raczej od... No i to jest z niesamowite, i ta restauracja nie, tylko te cztery y, ryneczki, y, to jest z książki y, Uliczek Ram, z książki Niesamowite kompaktowe konstrukcje. Y, jak jeszcze nie poznaliście tej książki, no to, no to zapraszam na mój odcinek, y, na mój odcinek, jaki to był, chyba dwunasty. No, a wy tutaj, no jak ja, wbijcie łapkę w górę i suba. Jak kliknę, o tak, to wtedy jak zdążycie kliknąć łapkę w górę, to bardzo fajnie. No i uuu, no i tysiąc łapeczek, okej, dobra. Okej, dobra. A! Poniszczyłem ten. Akurat mam w ręce bloki, więc idealnie. No i dobra. Tutaj takie uliczek Ram z niesamowite kompaktowe konstrukcje. Mm, tak wygląda. Naprawdę to się fajnie prezentuje. Tutaj restauracja. Te menu zrobiłem podobne, akurat zrobiłem w ogóle restaurację podobną, co do odcinku dwunastego, ale ja, ja ją nie robiłem z książki, sam sobie wziąłem. Kawiarnia na rynku, to samo, serio. No, okej. Serdecznie zapraszam na odcinek dwunasty, jak jeszcze nie wiecie, co to jest. Okej, no i wchodzę. Tutaj jest coś takiego, ale te szyby się fajnie prezentują z shaderami. Serio, dobra. Tak i tutaj jakieś składniki, serio, to zrobiłem podobne. Podobnie. I tutaj wchodzimy sobie na górkę i...
I tak, no. Yy, to jest bardzo fajnie, serio, bo ta restauracja jest serio fajna. Yy, ustawię sobie, no i ustawienia graficzne. Ja mam, sz- no ok. Lepiej, żebym nie wyłączał, bo s- no lepiej shaderu, shadery są fajne. Z tego, że tak laguje. Ale okej, dobra. No to w, y, tutaj taki zrobiłem taki park y, na ulicy. No jak ktoś chce sobie rybki połowić czy coś tam, no to wędki są, to powinno być ogólnie płatne, ale tu trzeba normalnie musi być. Żadne wędkowanie nie musi być płatne i tutaj oczywiście tutaj, oj, zniszczyłem dirta. No i tak, fajnie, no serio. I tu będzie już, jeszcze tam będą różne góry, zamki, miasta, dalszy ciąg i serio, to będzie fajne. No, hotel się prezentuje, no, bardzo fajnie, więc yy, po, jak chcecie zobaczyć, co jest w nim w środku, bo jesteście pewnie ciekawi, ja wypełniłem środek, a, na, a górę też tam zapełniłem. No, no to musimy na początku pójść do hotelu, zaparkować i coś zrobić. Okej, trzeba pójść sobie tędy ulicą, s- jak z samochodem pojechać. Tędy. Tu parking pierwszy wyżej, bilety, sobie w kowadle nazwałem to jako bilet, kartkę papieru. To to wygląda jak dziurka, no ale niestety nie da się. Najlepiej, żeby po prostu tu włożyć papierek, to ktoś s- sobie weźmie. A, bo to nie skrzynka, więc tak się nie da, więc no po prostu jak ktoś nie, w- nie, nie położy tutaj papierku, no to po prostu, po prostu, po prostu nie pójdzie do parkingu i go pogo- nie, po prostu nie będzie mógł. Tutaj drugi parking, to samo bilety. A co to? Puste miejsce. A, bo ja kiedyś zabrałem bilet, jak sobie grałem. Mm, bo sobie to te, też testowałem. Pierwszy parking wyżej. Idziemy sobie tu. Jakieś samochodziki sobie postawiłem. To bardzo fajnie wygląda. Tutaj taki niebieski. A jak ktoś zaparkował samochód, zapłacił za parking biletem, to powinno się za bilety płacić. Nie wiem, jak kogoś jakiegoś villagera tam postawię, to będzie pilnował. Kto zapłaci pieniądze, to może brać bilety. E, tu hotel tysiąc pięćset pięć gwiazdek. A, jeszcze nie wchodzimy, bo muszę pokazać drugi parking. Parking drugi niżej, to jest parking piętrowy. Może w jakimś innym hotelu sobie zrobię parking taki, no, Podziemny, ale piętrowy tutaj mi najbardziej pasował do tego hotelu. No dobra, no to jest tysiąc pięćset? Czemu tysiąc pięćset? Bo to lubię tą nazwę. Wymyślona fajna nazwa. Wy sobie możecie nazwać własny hotel jak chcecie. O, żebym ja nie pokazał tutaj w środku, bo trzeba wejść. To jakieś stoliki, żeby zobaczyć. Tu, żeby komuś się nie nudziło, to jakiś dworek. Czekajcie. No tutaj ktoś możliwe, że będzie się nudził, to jakiś dworek. Może jeszcze coś tutaj dam, jakieś, jakieś, nie wiem, ciekawe rzeczy. Okej, no to pora przejść do najważniejszej rzeczy w tym odcinku, czyli środek hotelu. Okej. Wchodzimy. O, widzicie to? To wygląda jak światło. Ej, to się nawet tak odrobinę wygląda, jakby się paliło. Te skrzynki zwisające wyglądają jakby, jakby tutaj, no, było światło. I na dodatek tam, tam jest pokoik. Nie miałem miejsca w pokoju, bo one są takie malutkie. To co zrobić? No co zrobić? Aj, skrzynkę zniszczyłem. Yy, to najlepiej... Yy, yy, najlepiej... Skrzyn... Czemu ja mogę skrzynię? Nie wiem, może sprawdzę sobie. Najlepiej w tym. To naj... yy, nie miałem miejsca, to najlepiej pod łóżkiem sobie wstawić. No, czemu nie mogę skrzynki znaleźć? Ej, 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 ej. No nie mam skrzynki. Dobra, trudno, nie chcę marnować czasu na takie rzeczy. Yy, zaraz przejdziemy do stołówki. Ej, ale tu ciemno z shaderami. Bez shaderów było jaśniej. Tu jest restauracja, no jakieś tutaj kurczak, jakaś baranina, łosoś, coś upiec. Nie, po co ten piecyk? Już tutaj, tutaj jest już upieczone. To porządna restauracja. O, tu ciasta jakieś. Ale te butelki się świecą w shaderach. Tu arbuz, jakieś jabłko, owoce do zjedzenia. Tu świecące jagody, które naprawdę świecą. A może te ramki podświetlają, sam nie wiem. Tu jakieś ciastko, podejrzana potrawka nie, bez efektów. Y, tu y, gulasz z królika chyba. A tu można sobie wlewać kakao. Kakao. No, bo, bo to nie jest ziemia, to kakao. No serio, ja mam...
Ja tutaj biorę to. I okej. Jak komuś się nudzi w hotelu, to oczywiście to są bloki poleceń, coś do, to mówię. To jest blok, który można robić inne magi- magicznego bardziej komendy. Blok poleceń ma trzy rodzaje. Blok poleceń można dostać przy użyciu komendy ukośnik give małpa s Minecraft dwukropek command block. Yy, bo w ogóle wiecie, bo na Bedrock Edition robiłem jak zdoby, yy, odcinek, jak zdobyć yy, command blocka na Bedrocku. Yy, no, no to tam yy, bez Minecraft, to samo tylko, że bez Minecraft napisał. Du, du, du. Dobra. A winda, jak komuś się nie chce chodzić tutaj do przodu, na górę. No, serio te lagi są. I tu na dół. Ej, serio, mnie te lagi denerwują. A ja to nie... A, nie zamknąłem drzwi na górze, tak nieładnie. A nie tędy. Czemu ja drzwi nie zamknąłem? Okej. O, bo drzwi się zamyka w hotelu, bo to tak nieładnie trochę. Tu już szacunek w hotelu. Dobra, tu jakieś siedzenia. A, pokoja nie pokazałem. Yy, pokoja, resztę są takie, takie same. Dobra. No i tutaj te lampy, których można schować hotelowe rzeczy i łóżeczko. A, aku... ale ja... Ej, ja, ja nie wiedziałem, że to noc jest, a do łóżka wsadziłem. O, ale fajnie, okej. No dobra, no to idę sobie tutaj i no tutaj reszta jakaś zieleń, żeby było ładnie w hotelu, bo tu to ładne, to pięciogwiazdkowy hotel, to, to musi być ładnie. I gdzieś tam basen postawiłem. No a tutaj basen. Ej, ta woda ładnie jak wygląda z shaderami. No i no basen. No to okej, to, to jest cały hotel. Yy. I to są moje wszystkie początki mojego miasta. No to chyba... A, stołówki nie pokazałem. Stołówka. Tu trzeba zjeść. No tak, no tak. No ładnie, ładnie, ładnie. I to wszystko w tym hotelu. Wy wbijcie lajka, subskrypcję i kliknijcie w dzwoneczek. No to pa, widzimy się w następnym odcinku.